Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym dniu do Brawl Stars wszedł nowy skin, a mianowicie, jak widzicie tutaj, uwaga, czerwony smok Jessie, więc za chwilę sobie go odbierzemy. Oczywiście jak ten film opublikuję, no to jakby ten skin został dodany wczoraj, no ale nagrywam to w dzień, kiedy ten skin został dodany, więc będzie to mój kolejny skin do Jessie, więc fajnie, fajnie, więc zanim sobie go odbiorę i przetestuję, to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję najlepiej wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymywać powiadomienia o moich filmach oraz zostawcie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę, to może kupię kolejnego jakiegoś skina za gemy, albo no nie wiem, po prostu kupię jakiegoś kolejnego skina i tak dalej, i tak dalej, no nie wiem, zobaczymy, po prostu jak będzie dużo łapek w górę, no to zobaczymy, co zrobię, ale warto zostawić, więc zostawcie łapeczkę w górę. No i zapraszam was do opisu tego filmu, bo tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz mój klub w Brawl Stars, który jest Top 100 Polska, więc zapraszam. No i słuchajcie, myślę, że już nie ma co przedłużać i lecimy sobie, słuchajcie, do sklepu. Okej, więc jak widzicie, ja już jestem w sklepie, no i uwaga, nowe przebranie, zobaczcie, ono jest dostępne przez 52 dni, odkąd został ten skin dodany, więc 52 dni już później nie będzie można tego skina odebrać, więc jak ktoś jeszcze go nie ma, no to polecam wam sobie go odebrać, więc słuchajcie, odbieramy go, 3, 2, 1 i proszę bardzo, kolejny skin do Jessie już jest na moim koncie, już mam naprawdę kilka skinów do Jessie, więc fajnie. Naprawdę fajnie, fajnie, to jest unikatowy skin, więc to będzie też fajne. Więc słuchajcie, ja sobie klikam w zadymiarzy i nie wiem, czemu mam tutaj ustawione jako najwięcej pucharków, ale nieważne, słuchajcie, tutaj sobie wybierzemy teraz, słuchajcie, czerwonego smoka Jessie, no i zobaczcie, że on ma taką plakietkę w tym miejscu. Witajcie Chiny. Więc wybieramy sobie go, słuchajcie, tak on się generalnie prezentuje tutaj dookoła. Ja nim sobie obrócę, no tak on wygląda, naprawdę jest on mega ładny, mega ładny jest ten skin, a co ciekawe, jest on darmowy. No i słuchajcie, przetestuję sobie go oczywiście na starciu solo. Mamy mapę Okrągły Kanion, no i lecimy. Okej, więc słuchajcie, jestem już w grze, no i zwróćcie uwagę, że mam Star Power. I generalnie to mam dwa Star Powery do Jessie i oczywiście sobie gram Star Powerem Shock, bo Shock po prostu jest lepszy niż Energia. No i dobra, słuchajcie, tam mamy jakąś Jackie i co słabe jest w tym skinie, że nie ma on jakiejś animacji, ma on zwykłą animację, no ale jednak nie oszukujmy się, jest to naprawdę bardzo ładny skin, a co do tego darmowy, więc nie narzekajmy. To, że nie ma animacji, no to nic wielkiego. Naprawdę ładnie się on prezentuje. No i dobra, słuchajcie, tutaj mamy jakąś Max, która ma naprawdę dużo Power Cubesów, a ja nie mam żadnego. I to jest tak naprawdę, o kurczę, największy problem. I słuchajcie, teraz wieżyczka. Ajajaj, zobaczmy, czy pokona te... No niestety, kurczę. A, dobra, lecimy do kolejnej gry. Okej, druga gierka w dzisiejszym odcinku odpalona. No i uwaga, tutaj już sobie zbierzmy na sam start skrzynkę. Tam jest w sumie Penny. No nie, no wiedziałem, że mi ktoś zabierze tą skrzynkę. No tutaj już się czają wszyscy. Wszyscy się muszą na mnie rzucać, co to ma znaczyć? To, że mam tego skina, to się nie znaczy, że musicie się na mnie rzucać. Wszyscy mi muszą kraść jeszcze te. Muszą mi wszyscy jeszcze kraść No, Power Cubesy, no. O nie, jeszcze tam jest soczek. Nie, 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 tak się nie bawimy. Pani Shelly, pani Shelly. Dobra, ej, tam mamy tego samego skina, którego ja mam, więc śmiesznie, śmiesznie się złożyło. Tylko kurczę, słabo, bo mi wszyscy ukradli wszystkie Power Cubesy i w tamtej grze też mi ukradli, to może być naprawdę również słaba gra, no ale już na pewno poszło lepiej niż w tamtej chyba. Więc dobra, słuchajcie, no już na pewno poszło lepiej, więc dobra, tam mamy Penny, którą tam Colt troszeczkę próbuje obić, ale nie trafia w nią, ale ja w nią trafiłem w tym momencie. No dobra, strzelmy sobie w nią, słuchajcie, rzućmy wieżyczkę nawet, o. Proszę bardzo, tak wygląda ta wieżyczka, więc pierwszy raz postawiłem tą wieżyczkę i wow, naprawdę zobaczcie, jak ona kozacko wygląda. Ona jest, nie wiem, ta wieżyczka jest, wow, chyba wieżyczka jest najlepsza w tym skinie. Jeszcze w lobby to ona wygląda tak, wiecie, w sensie przy wyborze Jessie wygląda no tak, tak średnio, wygląda ładnie, ale no jednak w grze wygląda ona o wiele razy lepiej. I słuchajcie, no znowuż mi ukradli Power Cubesy. Dobra, teraz przynajmniej będę miał, słuchajcie, soczek. I słuchajcie, może ja sobie poczekam i wykorzystam go, jak ktoś podejdzie, czy coś takiego. Dobra, słuchajcie, o kurczę. Wiedziałem, że tak się stanie. Nie no, to było tak wiadomo, przecież nie miałem żadnego Power Cubesa i nie było szans. No ale dobra, czwarte miejsce, lecimy do ostatniej gry. Okej, więc zobaczymy, jak mi tym razem pójdzie. Do 3 razy sztuka. Uwaga, lecimy, słuchajcie. Dobra, rozwalamy sobie skrzynkę i tutaj mam nadzieję, że już jakiegoś Power Cubesa zdobędę, nie? To już jest naprawdę... I już do mnie Nita idzie, i Leonek, no super. Dobra, słuchajcie, nie. <laughs> Przynajmniej zdobyłem Power Cubesa, więc już jest, naprawdę, jest progres, słuchajcie, jest progres. W końcu mi nie ukradli Power Cubesa i w końcu mam jakiegoś pierwszego Power Cubesa w tym odcinku. Wow, jestem tak zadowolony, że wow. <laughs> Dobra, tam mamy Leona, który nie wiem, czy on ma tak mało HP i trochę, no w sumie tutaj, nie wiem, dziwnie się jakoś gra, tak szczerze. Zobaczcie, że tam mamy pana P, który również ma soczek i nie wiem, czy byśmy go mogli, kurczę, mógłbym go porobić, ale słuchajcie, nie wiem, może sobie rozwalimy skrzyneczkę, chociaż tutaj wiedziałem, że tak się stanie, wiedziałem, że ta Bibi do mnie podejdzie, ale słuchajcie, uwaga, dobrze się wybroniłem i teraz mam bardzo mało HP. Dobra, uciekamy, słuchajcie, uciekamy, jest naprawdę teraz emocjonująca walka jest, słuchajcie, teraz jest naprawdę ciężka, ciężka sytuacja jest. Uwaga, podleczmy się tutaj w tych krzakach. Dobra, musimy uważać, bo tutaj z każdej strony mnie otaczają. Nie wiem, czemu ci ludzie dzisiaj tak mnie otaczają. To jest jakiś totalny pech dzisiaj, nie wiem co jest. Zazdroszczą mi tego skina czy co? No nie, no nie wierzę w to. Chyba to są jakieś jajca, nie? <laughs> No, co tu się dzieje dzisiaj? Ej, ten odcinek serio, to jest mocny odcinek, tutaj się mocno dzieje na tych gierkach. No zobaczcie, uuu, tam Bibi, o nie, ona idzie sobie po kolejny soczek. No nie, ona chyba sobie żartuje ze mnie, nie? To są chyba jakieś żarty. Uciekaj mi. Dobra, wiecie co, może ja walnę jej... Kurde, dobra, nie, zostawmy ją, zostawmy tą Nitę. Bo ona i tak by tą wieżyczkę rozwaliła i tak by uciekła w sumie. Więc... O, dobra, cyk. I nie wiem, czy tam nie rzucić, to by było akurat całkiem okej. Jakbym rzucił tą wieżyczkę tam, no i uwaga, ta Nita teraz... Gdzie ona jest? No nie wierzę w to, jak ona mnie pokona, to chyba to są jakieś żarty, nie? Jest, słuchajcie, wieżyczka mi teraz ewidentnie pomogła. Dobra, tam 8-bitowy tutaj próbuje do tego soczku podejść, ale słuchajcie, no nie wiem, on ma star power generalnie, więc nie wiem, czy on się nie odrodzi, więc może jego zostawmy. On ma jeszcze może gadżet, możliwe bardzo to jest, że on ma gadżet.
I słuchajcie, pięknie, pięknie. Dobra, teraz postawmy sobie może wieżyczkę w tym miejscu. I uwaga, proszę państwa, czy on ma ten Star Power? Tak, dokładnie, no najgorzej, nie? No chyba to... nie. No nie wierzę w to. Nie, no słuchajcie, nie. Widzicie, co ten Star Power zrobił? Bym wygrał tą gierkę, a ten Star Power mu ledwo co ze mną Nie. Dobra, ja nie skomentuję tego odcinka, to było na tyle. Było dzisiaj ciekawie, więc zostawcie łapeczkę w górę. No i co? Napiszcie w komentarzu CZERWONY SMOK JESSIE, bo tak nazywa się ten skin, a ja przypnę wam serduszko. No i to by było na tyle, trzymajcie się, no i cześć.